Witajcie serdecznie, z tej strony ja. Witam Was w nowym roku, chociaż nie do końca ten nowy rok już teraz się zaczął, ale nie będziemy się tu wdawać w szczegóły. Zdejmę te okulary, bo to światło denerwuje mnie, więc Was zapewne bardziej. Takie kwestie organizacyjne chciałbym poruszyć, krótko organizacyjnie, informacyjnie. Wracam do działalności, tak jak powiedziałem pod koniec tamtego roku. E, zapowiedziałem przerwę, tą przerwę sobie zrobiłem. Ta przerwa była mi bardzo potrzebna i ta przerwa polegała na tym, że całkowicie odciąłem się od wszystkiego związanego z tą działalnością. Wiem po prostu, z czym ta działalność się wiąże, robiąc to przez cały tamten rok. Widziałem i czułem efekty tego, jak to wszystko przebiegało i po prostu potrzebowałem takiej przerwy, a wiedząc, z czym to się wiąże, ta przerwa była taka, a nie inna. Polegała na tym, że odciąłem się całkowicie nie tylko od informacji, ale również od swoich mediów społecznościowych. Całkowicie odciąłem się od telefonu, więc tak naprawdę jeżeli chodzi o telefon, to można powiedzieć, że przez, ta, przez ten cały czas może ze cztery razy, pięć go użyłem. Wszelkie informacje, wszelkie wiadomości, media społecznościowe, komentarze i tak dalej. Jest to coś, czego po prostu nie widziałem, bo nie chciałem tego widzieć. Potrzebowałem takiego odpoczynku od tego wszystkiego, bo wiem, że jak wrócę, no to wracam na sto procent. Muszę być w to zaangażowany, bo inaczej, inaczej nie da się tego robić. Tego wymaga, tego wymaga to, co sobie po prostu wymyśliłem, czyli Red Pill News. Tak więc jeśli chodzi o kwestie organizacyjne, no to oczywiście wiem, że, bo zdaję sobie sprawę z tego, że na sto procent tak było, pisaliście y, życzenia, pisaliście wiadomości. No za te wiadomości, których nie przeczytałem, no to po prostu mówię, dlaczego było tak, a nie inaczej. Za wszelkie życzenia świąteczne, noworoczne serdecznie z całego serca dziękuję. Również za kartki świąteczne chciałbym bardzo podziękować. Już znalazły miejsce w tej specjalnej skrzyneczce, która czeka na swój czas, żeby poczytać te listy, wrócić do nich. No jest mi bardzo miło, kiedy dostaję od Was te wiadomości. A jeśli chodzi o kwestie organizacyjne, jak to będzie teraz, no to teraz w środę Martyna ma urodziny, więc jest to taki ostatni dzień, który powiedzmy wyznaczyłem sobie jako, jako e, ta przerwa, a po tej przerwie już po prostu wracam do robienia odcinków. Nieco tych informacji posprawdzałem sobie na samym początku roku. Wiem, że czegoś takiego o formacie rozpoczęcia operacji wojskowej na Ukrainie nie było. Te pomniejsze informacje będę sobie gromadził, jakoś w głowie układał. Chciałbym w tym tygodniu już wrzucić odcinek. No myślę, że się uda.
No i po prostu ruszamy, wracamy do Red Pill Newsa. Tak jak mówiłem jeszcze pod koniec tamtego roku, że jakieś tam zmiany na pewno zajdą w Red Pill News, no to ja miałem dużo czasu na to, żeby pomyśleć. No i myślałem, myślałem, myślałem i uważam, że fundamentalnych zmian na pewno w Red Pill News wprowadzać nie będę, bo te zmiany po prostu są niepotrzebne. Jak coś działa, to się tego nie zmienia, a uważam, że Red Pill News działa. Tak więc no, Red Pill News pozostanie Red Pill Newsem, będzie to zbiór wiadomości okraszony moim komentarzem. I tak naprawdę jeśli chodzi o mm, takie kwestie organizacyjne, informacyjne, to by było tyle. Natomiast jeśli chodzi o to, jak to będzie teraz wyglądało, no to tak jak już powiedziałem przed chwilą, miałem czas na to, żeby pomyśleć, żeby wiele rzeczy sobie w głowie poprzetwarzać. I ja uważam, że chciałbym to określić tak, jak wiele razy uda mi się określić coś w moim stylu. Tak samo w moim stylu chciałbym to określić. Krótko mówiąc, przez ten cały czas, kiedy zanim w ogóle nastąpił dwa tysiące dwudziesty rok, kiedy mało ludzi, bo nie powiem nikt, bo byli ludzie, którzy się tym interesowali, wy jesteście tego idealnym przykładem. Cały ten czas, kiedy ludzie tak naprawdę w większości nie mieli pojęcia o nowym porządku świata, o globalistach, o, o wielu ich planach, o tym, co dla nas planują. Ja czekałem na rewolucję, bo uważałem, że taka rewolucja nastąpi. No wiadomo, rewolucja są to gwałtowne zmiany o nieprzewidywalnych skutkach i jeżeli chodzi o taką rewolucję, wiedząc o tym, co oni sobie planowali dla nas w przypadku takiej rewolucji, wiadomo już teraz, że znacznie lepsze jest to, co mamy w tej chwili, czyli ewolucja. Mamy do czynienia z ewolucją. Czekałem na rewolucję, mamy ewolucję. Ewolucja ma to do siebie, że trwa i uważam, że będzie to trwało jeszcze, jeszcze długi czas. Wystarczy się rozejrzeć, popatrzeć na ludzi, jak oczywiście to się rozwija, ale nie rozwija się to w zastraszającym tempie, patrząc z perspektywy nas ludzi, bo my byśmy chcieli już teraz albo zaraz, za chwilę. No niestety tak to nie wygląda i nie uważam, żeby to się zmieniło, dlatego trzeba się zdystansować też od takich informacji, które takie gwałtowne zmiany z dnia na dzień miałyby zapowiadać. Jak chociażby, myślę, że to, że to też będzie idealny przykład, informacja, która pojawiła się pod koniec tamtego roku e, o kobiecie i reportaże telewizyjne o kobiecie, która ma materiały z wyspy Epsteina i planuje je ujawnić. Jakaś tam mała panika na wysokich strukturach nastąpiła. Oczywiście nigdzie się o tym głośno nie mówiło w szeroko pojętym mainstreamie, no bo ten mainstream to też trzeba zredefiniować. Nie jest to tylko i wyłącznie telewizja i główne kanały telewizyjne. Mainstream to również to, co się dzieje w internecie. Mainstream to również influencerzy. Mainstream to jest wszystko to, co tak naprawdę w największym stopniu bombarduje świadomość ludzi.
a przy okazji podświadomość, więc w tym mainstreamie wiele o tym się nie mówiło. I tak naprawdę można to sprowadzić do tego, że krótko mówiąc, nic z tego nie wynikło. Na tą chwilę, na tą chwilę można stwierdzić, że było to nic innego jak po prostu kobieta, która czekała na najwyższą ofertę, żeby tego nie ujawniać. Być może tej oferty się doczekała, być może nie był to jeszcze odpowiedni czas na to, by te materiały ujawnić. Nie wiem, ale wiem, że ja usłysz- kiedy usłyszałem, yy, nie pamiętam na jakim kanale telewizyjnym to był reportaż o tym, ale na jednym z takich główniejszych, że właśnie pojawiły się, e, pojawiły się doniesienia o tej kobiecie, która ma zamiar ujawnić te materiały. No uważałem, że to będzie ogromny boom. I takiego ogromnego boom można było spodziewać się po wielu informacjach, które padły w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. No i faktycznie one zmieniają tą świadomość ludzi. Kto do kogo ma to dotrzeć, do tego dociera, coraz więcej ludzi otwiera te oczy, ale nie ma to wpływu takiego globalnego, tak jakbyśmy się tego spodziewali, tak jakbyśmy tego oczekiwali. Dlatego do tego trzeba się zdystansować, uważam. Nikomu tego absolutnie nie narzucam, natomiast ja mam zamiar się zdystansować do, do takich informacji właśnie, żeby nie robić sobie złudnej nadziei, nie robić sobie wielkich oczekiwań, bo, bo to też do niczego dobrego nie prowadzi. Uważam, że jest to proces, wiele razy to mówiłem, powtarzam po raz kolejny i ten proces uważam, że będzie trwał. I ten proces będzie polegał również na tym, moim zdaniem, że szeroko pojęty nowy porządek świata, który wy wiecie, że ja uważam, że już mieliśmy na tym świecie i wiele rzeczy na to wskazuje, że faktycznie tak jest, no to że po prostu coraz bardziej będzie widoczne wdrażanie pewnych punktów nowego porządku świata, no i po prostu tak musi być. Tak musi być ze względu na to, że ludzie po prostu muszą dostrzec, że to nie są teorie spiskowe, że to się dzieje, że jest to realnym zagrożeniem i musi być odebrany nam ten komfort, który po prostu jest naszą ucieczką od prawdy. Jak nie będzie ucieczki od prawdy, to prawda będzie zaakceptowana. Tak długo jak jest możliwość schowania głowy w piasek, to ludzie tą głowę w piasek będą chowali. Jest to nic innego jak po prostu długi, długi czas indoktrynacji, ogromny wysiłek, ogromne zasoby zainwestowane w to, żeby tak było. Nie bez powodu. Naszym wrogiem nie jest ktoś głupi, naszym wrogiem nie jest ktoś słaby. Mamy wroga bardzo potężnego i w ogóle dla mnie to jest niepojęte, że podjęliśmy walkę jako ludzkość i że mamy po prostu wsparcie na najwyższych szczeblach, bo uważam, że to akurat nie ulega żadnej wątpliwości, patrząc na to wszystko, co się dzieje, że faktycznie toczy się wojna, a nie wdrażanie gładko planu, który tam sobie wymyślili ileś tam lat wstecz. Yy, Tak naprawdę jeśli chodzi o takie rzeczy, które mogłyby o tym świadczyć, no to to wszystko to mówiliśmy o tym w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i temu wszystkiemu też będziemy przyglądać się w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jest dużo nadziei, jest dużo obaw. Zobaczymy, jak to wszystko się poukłada, zobaczymy, jak to wszystko będzie. Na tą chwilę ja cały czas patrzę pozytywnie na to wszystko, ale rozumiem też ludzi, którzy dostrzegają albo łączą sobie kropki tak, że dochodzą do całkiem innego wyniku niż dochodzę ja, Martyna i wielu innych ludzi, którzy tutaj, którzy tutaj są. I wiem, z czego to wynika i to też chciałbym pokrótce poruszyć i myślę, że tutaj idealnym przykładem na to, dlaczego jest tak, a nie inaczej, może być generał Flynn. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że wielu ludzi po prostu zarzuca tym postaciom, które my uważamy za przyjaciół ludzkości, postrzega ich jako zwodzicieli ze względu na ich przeszłość, ze względu na ich koneksje, ze względu na symbole, ze względu na numerologię i wiele innych rzeczy. I jeżeli chodzi o generała Flynna, on jest idealnym przykładem, dlatego że ja na przykład, jeśli chodzi o generała Flynna, bardzo mało w roku dwa tysiące dwudziestym drugim o nim mówiłem, bardzo mało pokazywałem jego materiałów, a to ze względu na to, że po prostu pojawiła mi się lampka z tyłu głowy przez to, co widziałem na innych kanałach, widziałem u innych ludzi, którzy odkryli pewne, pewne właśnie koneksje, symboliki i tak dalej związane z generałem Flynnem. Ale teraz jeżeli człowiek sobie o tym pomyśli tak na chłodno <clears throat> i uważam, że ten chłodny umysł, chłodna głowa do tego wszystkiego jest potrzebna, żeby to poskładać do kupy i żeby to zrozumieć. Jak sobie tak człowiek pomyśli na chłodno, no to generał Flynn jest człowiekiem, który był generałem Stanów Zjednoczonych, był zaangażowany w wiele operacji, był zaangażowany w wiele brudów na pewno i tak naprawdę gdyby nie to, że był w to zaangażowany, to to, co mamy teraz, prawdopodobnie nigdy by nie miało miejsca, nigdy by się nie udało, bo generał Flynn jest człowiekiem, który wie, gdzie są pochowane ciała. Generał Flynn jest człowiekiem, który zdaje sobie sprawę z mnóstwa rzeczy, z mnóstwa faktów, które są w stanie gnidom zaszkodzić. I tylko i wyłącznie dlatego, że taki generał Flynn, taki wirus, dobry wirus powiedzmy, był zainstalowany w systemie operacyjnym gnid, doprowadził do tego, że mamy to, co mamy. Jeśli chodzi o generała Flynna, to tak jak zacząłem mówić, jakieś tam informacje można znaleźć na jego temat, jakieś tam symboliki związane z jego, z jego dokumentami i tak dalej, dokumentami na niego i tak dalej. I mnie to wcale absolutnie już teraz nie dziwi, bo tak naprawdę bez tych koneksji, bez tych Bez tego dojścia to wszystko, co się teraz dzieje, nie byłoby możliwe. Są twierdze, które zdobyć można tylko od środka i uważam, że na tym właśnie polega to, co teraz mamy, że jest wielkie przebudzenie, że oni są zdekonspirowani. Owszem, na pierwszy rzut oka może to wyglądać tak, że wdrażają swoje plany, że wszystko idzie po ich myśli, ale jak się człowiek w to zagłębi, to nic nie idzie po ich myśli. Laboratoria biologiczne też są na to idealnym przykładem i uważam, że też te laboratoria biologiczne będą bardzo dużym tematem w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, znacznie większym niż w, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, bo one w bardzo dużym stopniu są takim, można powiedzieć, czynnikiem zapalnym tego wszystkiego, co na te gnidy się szykuje. Nie wiem, jak to będzie dokładnie, nikt tego tak naprawdę nie wie, nikt nie wie, ile to potrwa czasu, nikt nie wie tak naprawdę, co tam dzieje się na górze. Mamy informacje, które znajdziemy w internecie, mamy fakty, które do nas docierają, ale są też takie, które do nas nie docierają. Uważam też, że jeśli chodzi o to zdystansowanie, to to zdystansowanie musi dotyczyć również tego, że wszelkie takie informacje, które nauczyliśmy się interpretować jako, jako dowód na to, że toczy się wojna z gnidami, to też trzeba się do tego zdystansować, jeśli chodzi o te trzęsienia ziemi. Nie mam wątpliwości, że mnóstwo tych trzęsień ziemi w nienaturalnych miejscach, jak chociażby w Polsce, gdzie po prostu te trzęsienia w takim stopniu nie występują, są efektem tego, że toczy się ta bitwa podziemna, ale nie mam też wątpliwości co do tego, że mnóstwo z takich wydarzeń zinterpretowaliśmy tak, a nie inaczej, bo chcemy, żeby tak było. Dlatego emocje przysłaniają osąd, o tym też przestrzegał Q w swoich dropach. W ogóle jeśli chodzi o dropy, to tam jest mnóstwo mądrości, które tak naprawdę uderzają w samo to, czym ruch Q w internecie jest. Przeczą temu, bo w większości to, co ludzie myślą o ruchu Q, to jest to, co sprezentowali nam i narzucili narrację Anoni, którzy też nie do końca na pewno wszyscy są ludźmi z dobrymi intencjami. To też trzeba zdawać sobie z tego sprawę, że jest wśród nas na pewno mnóstwo takich ludzi, którzy doskonale zdają sobie sprawę z tego, że mieszają, że przedstawiają nas w świetle oszołomów i że to też przedłuża cały ten proces, który trwa i odciąga go w czasie, finał tego procesu, bo im więcej ludzi odwróci się od prawdy, tym więcej po prostu czasu minie, zanim ta prawda do ludzi trafi. Na pewno jest mnóstwo też takich anonów, którzy, którzy po prostu są zwykłymi, prostymi ludźmi, mają dobre intencje, a popadli w pułapkę takiego właśnie myślenia, że to wszystko stanie się nagle, za chwilę i tracą przez to wiarygodność. Tracą przez to wiarygodność, podając daty, spodziewając się, że teraz to już na pewno. No ja od tego się odcinam. Nie uważam też, żebym w roku dwa tysiące dwudziestym drugim doprowadził do takich emocji u ludzi, które mogłyby sprawić, że niektórzy myśleli, że jutro coś się wielkiego wydarzy, a potem nic się nie wydarzyło. <clears throat> Podchodzę do tego z ogromnym dystansem, ale ten dystans chcę jeszcze zwiększyć. Cały czas uważam, że dzieje się plan, nie plan ludzi, tylko plan zapisany na samej górze. Być może ten, który sobie wymyśliliśmy w naszej podświadomości, być może to my do tego doprowadziliśmy, nie wiem, co do tego doprowadziło. Wiem, że mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które gnidy sobie planowały, nie mają już racji bytu ze względu na to, że to wszystko, co się działo przez ostatnie trzy lata już teraz, doprowadziło do tego, że ludzie nie pozwolą na wiele rzeczy, na które by pozwolili w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Mieliśmy ogromne nauki, mieliśmy ogromny rozwój, zaliczyliśmy ogrom-, ogromny postęp jako społeczność, ale nadal jesteśmy ludzkością, która jest efektem prania mózgu, która jest efektem przekazu podprogowego, który był bombardowany, który nas bombardował i który nas nadal tak naprawdę bombarduje z każdej strony, więc nie jest to przebieżka po lesie, tylko jest to naprawdę wojna, która trwa, wojna duchowa, która się toczy. Uważam, że ta wojna będzie wygrana przez nas, ale jeszcze mnóstwo czasu minie, zanim tak się stanie. Takie mam zdanie. Nie mam zamiaru robić, może inaczej, nie mam zamiaru, nie mam zamiaru patrzeć na to tak, że powiem ludziom to, co chcieliby usłyszeć, bo jakiś tam autorytet zyskałem. Mówię po prostu to, co myślę i tak uważam, że, że tak jest, dlatego, dlatego tak mówię. Jak coś się zmieni, to oczywiście będę o tym informował. Ale na tą chwilę, tak jak mówię, ja chciałbym się zdystansować od wielu rzeczy, nie przestać o nich mówić, nie przestać o nich informować, ale po prostu się zdystansować, z chłodną głową do tego podchodzić maksymalnie. Tak więc jeśli chodzi o Red Pill News, no można powiedzieć, że nic się nie zmieni w formie programu, w treści programu, natomiast chciałbym, żeby też ludzie, którzy nie do końca interesują się ruchem Q, nie do końca interesują się powiedzmy, wojną podziemną, nie do końca interesują się tymi tematami, znaleźli w Red Pill News swój program informacyjny, z którego będą po prostu mogli zrobić sobie takie okno na świat. Oczywiście zestawić to z innymi informacjami, bo, bo tych kanałów informacyjnych, kanałów, na których ludzie po prostu będą mówić swoje zdanie, uważam, że będzie tylko i wyłącznie przybywać. No i tyle, co tu dużo gadać. Tak naprawdę jeśli chodzi o to, co ja sobie wymyśliłem, to moim celem było tylko i wyłącznie to, że chciałbym po prostu zdrowego, poinformowanego, świadomego społeczeństwa, bo uważam, że to jest lek na, na to zło, które zapanowało na tym świecie. Tak długo jak ludzie dobrzy nie są bezczynni, zło nie może robić czego chce i dlatego uważam, że mamy do czynienia teraz z czasami, w których nie jest tak, że zło robi co chce, tylko zło musi walczyć o to, żeby swoją agendę wprowadzić. Czy to wszystko jest już tak ogarnięte, że oglądamy film? Nie uważam, żeby tak było. Uważam, że to też jest szkodliwa narracja, która może doprowadzić do tego, że wielu ludzi czeka na, na finał tego filmu, nie zdając sobie sprawy z tego, że też bierze udział w całym tym scenariuszu i też pisze ten scenariusz. Każdy z nas ma swój udział w tym, co się dzieje. Każdy z nas może coś zrobić. Moim wkładem jest to, żeby po prostu robić program, no nie program, no program to też jest złe nazewnictwo, ale wiecie, o co mi chodzi. Robić odcinki, w których będzie można poszerzyć swoją wiedzę o świecie, będzie można, będzie można zobaczyć, co się tak naprawdę dzieje na tym świecie, zestawić to również z tym, co w mainstreamie się dzieje, bo tak naprawdę ogromna jest przepaść, jeżeli chodzi o kanały informacyjne mainstreamowe, a to, co naprawdę na świecie ma miejsce. O wielu, naprawdę wielu rzeczach oni w ogóle nie mówią, nie wspominają. O takich, których można by było się spodziewać, że będą mówić, też takich tematów nie poruszają. Dlatego, no jeżeli chodzi o mnie, no to tak jak powiedziałem, ta przerwa była mi jak najbardziej potrzebna. Odpocząłem, naładowałem baterię. W środę Martyny urodziny to jest taki, można powiedzieć, ostateczny termin tego, tego odpoczynku. Wracamy na pełnych obrotach do pracy, bo to nie tylko ja, ale też i Martyna. Bez Martyny to by nie było możliwe. Wiem, z czym to się wiąże i mam zamiar stać na wysokości zadania i to robić. I na pewno jeżeli chodzi o takie kwestie organizacyjne, to po prostu to wyjdzie wszystko w praniu, bo zdaję sobie też sprawę z tego, jak wiele rzeczy jest nieprzewidywalnych i jak w dużym stopniu można stracić po prostu na tym, że z jednej strony coś sobie w głowie wymyślisz, zaplanujesz i o tym poinformujesz, a potem się nie udaje. Dlatego jeśli chodzi o takie kwestie organizacyjne, no to będzie to wszystko wychodziło w praniu. No i tyle. Tyle. Jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne, to tyle. Jeśli chodzi o Red Pill News, Red Pill News się nie zmienia. Red Pill News pozostanie tym, czym było. Fundamentalnych zmian nie będzie.
Ja mam zamiar się rozwijać w tym wszystkim. Uważam, że chęć zdystansowania się to jest właśnie część tego rozwoju, część zrozumienia większego dla procesu, który zachodzi, który ma miejsce i który ca- cały czas trwa i uważam, że będzie trwał. I każdemu życzę tego samego, takiego podejścia właśnie z chłodną głową. Uważam, że ten rok będzie ogromnym wyzwaniem dla nas jako ludzkości, ale rok dwa tysiące dwudziesty drugi te, dwa tysiące dwudziesty drugi też był takim wyzwaniem i jakoś temu wyzwaniu podołaliśmy. No wystarczy też popatrzeć na zimę. Tak miało być źle, tak miało być tragicznie, a okazało się, że zima, zima jest bardzo łagodna, dlatego na pewno wielu ludziom to w pewnym stopniu pomogło przetrwać te ciężkie czasy, jeśli chodzi właśnie o te ceny, które, które były wywindowane przez to wszystko, co, co gnidy sobie tutaj zaczęły robić. Kontrolowany upadek systemu finansowego. No nikt nie powiedział, że będzie czymś, co zdarzy się z dnia na dzień, tylko jest to też proces, który do ludzi musi dotrzeć i, i dociera. Dociera w coraz większym stopniu, bo to najbardziej ludzi budzi, to co ludzi dotyka bezpośrednio, to co odbiera nam komfort, ucieczkę od prawdy, to to po prostu jest na co dzień tak naprawdę coraz mniejszym stopniu obecne w naszych życiach, dlatego coraz bardziej do tej prawdy ludzie się skłaniają, ku tej prawdzie lgną i uważam, że tak będzie w coraz większym stopniu. No i tyle, tyle jeżeli chodzi o takie kwestie informacyjne i organizacyjne. Kanał się nie zmienia, kanał pozostaje <clears throat> tak długo, jak YouTube pozwoli mi, żeby to było dostępne na ich platformie, to będzie. No czekam na pewno na to, co zapowiedział Elon Musk, czy tam Elon Musk. Powinienem mówić Elon Musk, ale pewnie i tak będę mówił Elon Musk, bo jakoś tak wolę, że Twitter będzie taką platformą, na której będzie można udostępniać te materiały. Wtedy już nie będę musiał tego rozbijać na wstęp na YouTube, a całość na Rumble, tylko będzie po prostu szło w pełni na Twittera. Na pewno dobrą też wiadomością dla mnie i ogromnym takim e, ułatwieniem tej działalności będzie to, co w najbliższym czasie ma mieć miejsce. Już podpisałem wstępną umowę, tak więc jest to pewne. Instalują światłowody. Nie będę musiał jeździć już do Łochowa, wrzucać na danych komórkowych, tylko po prostu po skończonym odcinku kliknę sobie w komputerze i z poziomu komputera do sieci pójdzie. I to też znacznie szybciej niż, niż normalnie, no bo wiadomo, że światłowód to światłowód, tak więc do, dużo dobrych zmian, jeśli chodzi o takie przyziemne sprawy, a jeśli chodzi o takie sprawy, które dotyczą nas wszystkich, no to życzę sobie i Wam, aby takich zmian było jak najwięcej w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
który tak naprawdę jeszcze się chyba nie rozpoczął, bo patrząc na to nazewnictwo miesięcy i, i tego wszystkiego, i jak na logikę to wygląda, no to pierwszy dzień wiosny to tak naprawdę jest nowy rok, ale nie będziemy się tu zagłębiać w szczegóły, taka bardziej ciekawostka. No i tyle, no jeżeli chodzi o tych, którzy pisali, którzy się martwili, no to przeprosiłbym, ale nie uważam, żebym też miał za co przepraszać ze względu na to, że poinformowałem na swoim blogu, jak wygląda sytuacja. Jestem gotowy, więc mówię o tym, że wracam. Odcinki będą powstawały, nic się ze mną nie dzieje. Nie uważam też, żebym był człowiekiem, który, któremu miałoby się coś stać, więc martwienie się ciągłe o mnie. No ja mówiłem, żeby tego nie robić, bo nie ma to po prostu sensu. Jestem zwykłym, prostym człowiekiem, który robi sobie odcinki z tego, co znajduje w internecie. Nie mam żadnych wtyków, nie mam żadnych koneksji, nie jestem żadnym, nie wiem, jak to nawet powiedzieć. Zwykły, prosty człowiek, który wymyślił sobie sposób na to, żeby dołożyć cegiełkę do wielkiego przebudzenia. I tyle. Tak więc ja na tą chwilę się z wami żegnam. Widzimy się w odcinku Red Pill News. Już teraz mogę was zaprosić w niedzielę, tą co teraz będzie, na live'a. Na live'ie sobie jeszcze porozmawiamy tak konkretniej, jak już będę też wdrożony w te informacje, będę już całkowicie, można powiedzieć, w świecie cyfrowych żołnierzy, a nie w tym świecie, w którym żyłem przez ostatni, przez ostatni czas. W świecie bez internetu, bez telefonu, bez mediów społecznościowych. Każdemu polecam taki detoks, bo jest to naprawdę potrzebne, zwłaszcza, zwłaszcza teraz, kiedy po prostu tych informacji jest zalew i kiedy z każdej strony jesteśmy bombardowani i nigdy nie wiesz, czy ta informacja, która do ciebie dociera, jest prawdą, bo tak naprawdę do samego końca pewni nie możemy być. I to po prostu robi w głowie bałagan. I taki bałagan najlepiej uprzątnąć sobie takim detoksem od tego internetu, od tego całego zgiełku, od tej wojny informacyjnej. Tyle ode mnie. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam wszystkiego dobrego w tych nadchodzących dniach, miesiącach, latach, w tym nadchodzącym czasie. Ze swojej strony dziękuję serdecznie za wszystko, co od Was dostaję, wsparcie, to, że się o mnie martwicie, to, że, to, że po prostu jesteśmy armią. Jesteśmy naprawdę armią ludzi, którzy, którzy robią różnicę. I myślę, że tak zostanie. Mam nadzieję, że tak zostanie. I z mojej strony to by było wszystko. Jeszcze na sam koniec kopnąłem całe tutaj swoje studio. <laughs> Dobra, trzymajcie się ciepło, widzimy się niebawem. Wszystkiego dobrego. Kocham Was, droga armio.
Sława, bracia i siostry. Where we go one, we go all.